Powstanie. Do tyłu. Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Ozdowia.
Szanowni Państwo, otwieram drugą część dzisiejszej sesji, sesji uroczystej, po sesji roboczej, którą mieliśmy przed chwilą. Część uroczysta poświęcona jest bardzo ważnemu wydarzeniu, siedemdziesiątej piątej rocznicy Państwa Podziemnego. dwudziestego siódmego września minęła siedemdziesiąta piąta rocznica Polskiego Państwa Podziemnego. Z należytym szacunkiem należy odnieść się do wszystkich osób, które działały w tamtym czasie w warunkach wojny. To dzięki nim, ich bohaterskiej i patriotycznej postawie została zachowana ciągłość państwa polskiego. siedemdziesiąta piąta rocznica powstania Polskiego Państwa Podziemnego zobowiązuje nie tylko do rozważań historycznych, ale w szczególności do wyciągnięcia wniosków co do przyszłej, przyszłości naszej ojczyzny, dla nas wszystkich. Dzisiejsza uroczysta sesja to również okazja do uhonorowania zasłużonych mieszkańców powiatu wieruszowskiego odznaczeniami państwowymi przyznanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Myślę, że w swoim i w waszym imieniu serdecznie powitam naszych gości przybyłych na tę uroczystość. Witam pana Pawła Bejdę, wicewojewodę łódzkiego. Serdecznie witamy pana. Witam Wysoką Radę na czele z panem starostą i zarządem Andrzejem Szymankiem. Serdecznie witamy. Witam wójtów poszczególnych gmin, ale tu przepraszam, że wymienię prawdopodobnie jednego, bo jeżeli źle zauważyłem, to widzę tylko Darka Rejmana, wójta gminy Czastary. Jeżeli są inni wójtowie, serdecznie witam.
Jeżeli byli przedstawiciele również, jeżeli byli, to serdecznie witamy na naszej uroczystości. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej, jeżeli jest, przewodniczących rad gmin poszczególnych, jeżeli są. Komenda Powiatowa Policji, jeżeli jest reprezentowana przez kogokolwiek, to witam serdecznie. Komenda Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej jest reprezentowana. Serdecznie witamy. Nie wiem, czy jest pani prezes Dominika Adamiec, nie widzę. Była na sesji i jest nie tutaj, tutaj. Romana Kulę witam. Serdecznie witam. Pana inspektora nadzoru budowlanego nasz. Witam Ewę Żuraw, Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Wieruszowie. Witam druha Janusza Pietrzaka, prezesa Zarządu Powiatowego. Szanowni Państwo, witam wszystkich kierowników powiatowych jednostek organizacyjnych, dyrektorów, naczelników, wszystkich serdecznie witam. W sposób szczególny, w sposób szczególny pozwólcie, że przywitam młodzież, która dotarła wraz z opiekunami tutaj do nas. Serdecznie witamy. I witam wszystkich Państwa zebranych na dzisiejszej uroczystości. Dalsze prowadzenie już oddam w ręce zawodowca, naszego sekretarza Stefana Pietrasa, także bardzo proszę, panie Stefanie.
Ja w tej chwili pójdę na króciutko, ponieważ poproszę pana Andrzeja Szymanka, starostę wieruszowskiego, o zabranie głosu z wystąpieniem okolicznościowym.
Szanowny Panie Wojewodo, Wysoka Rado, Szanowni Przedstawiciele Władz Gminnych z terenu powiatu wieruszowskiego, Szanowni nauczyciele, droga młodzieży, druhowie strażacy, Szanowni Państwo uczestniczący w dzisiejszej uroczystości. siedemdziesiąt pięć lat temu nazistowskie Niemcy i sowiecka Rosja na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow dokonały kolejnego rozbioru Polski, niosąc terror, zniszczenie i śmierć. Mimo tego państwo polskie nie przestało istnieć. Polacy nie poddali się, zbudowali coś, co stało się fenomenem w skali całego świata. Polskie państwo podziemne. Dlatego spotykamy się dzisiaj, aby przypomnieć historię i uczcić dokonania naszych rodaków z tamtego okresu.
Nigdzie poza Polską nie powstała równie złożona struktura organizacyjna, dysponująca administracją, sądownictwem, mediami co, i co najważniejsze, olbrzymią podziemną armią. W dniu dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powstaje Służba Zwycięstwu Polski, łącząca w sobie zarówno elementy struktur administracji państwowej, jak i początki formacji wojskowych. Z tej, co, z tej to inicjatywy wywiodła się Armia Krajowa i delegatura rządu na kraj. Powstało jedyne w dziejach polskie państwo podziemne oraz najlepiej zorganizowana i największa armia podziemna w okupowanej Europie. W ten sposób zachowano ciągłość polityczno-wojskową władz Rzeczpospolitej i pośredni wpływ władz państwowych na sytuację w kraju. Głównym celem działalności podziemia było przede wszystkim zwycięstwo i odzyskanie niepodległości. Nie mniej ważny był również kształt przyszłej Polski, która miała się wykreować po wojnie. Prowadzono więc prace programowo-polityczne, które dotyczyły zarówno przyszłego ustroju państwa polskiego, stosunków społecznych i gospodarczych, miejsca Polski w powojennej Europie, jak również kształtu powojennego ładu światowego. Gromadzono dane, organizowano zespoły ekspertów, przygotowywano projekty ustaw tak, aby odrodzone państwo mogło zacząć działać od razu po zakończeniu wojny. Polskie państwo podziemne oprócz walki z okupantem prowadziło też opiekę nad obywatelami oraz dbało o życie kulturalne i naukowe. Do dziś jesteśmy dumni z wielu osiągnięć polskiej poezji, literatury, a także i z przygotowań świata nauki na czasy powojenne. Ogromne znaczenie w podtrzymywaniu narodowego duchu, ducha miała konspiracyjna prasa i wydawnictwa. Były one źródłem rzetelnej informacji o tym, co dzieje się na frontach i w okupowanym kraju, a także publikowały utwory literackie i humor, będący antidotum na okrucieństwa wojny.
Szanowni Państwo, chcę przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować, że ponownie mogę z Państwem przeżywać tak dużą i podniosłą uroczystość. I chcę pogratulować Panie Starosto, Panie Przewodniczący, że przy takiej okazji, jaką jest siedemdziesiąta piąta rocznica powstania Państwa Podziemnego, mogłem dzisiaj razem z Wami wręczyć te wysokie odznaczenia państwowe. Drodzy Państwo, Polacy wiele przechodzili, przechodzą I oby przyszłość pokazała, że Polska zawsze będzie wolna i byśmy nie musieli przechodzić to, co nasi ojcowie i nasi przodkowie. Ale Polacy zawsze byli narodem walecznym i takim narodem, który potrafił szczególnie organizować się w momentach zagrożenia. I zauważmy, jak szczególną rolę odgrywała zawsze w momentach zagrożeń młodzież. Ludzie młodzi. Różnego rodzaju powstania. Powstanie Warszawskie. Tajne komplety. To byli ludzie, oczywiście pod przewodnictwem swoich nauczycieli, ludzi światłych i wiedzących, w jaki sposób pokierować tą młodzieżą. Ale to zobaczmy, drodzy Państwo, ile zależało od młodych ludzi. Zresztą w młodych zawsze jest nadzieja, nadzieja na lepszą przyszłość. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję, młodzi przyjaciele, że jesteście tutaj dzisiaj razem z nami. To jest, myślę, dobra lekcja historii, żywa lekcja historii, gdzie możemy sobie przypomnieć o tych najważniejszych chwilach, które dotykały Polaków i Polskę, gdzie możemy czerpać pełnymi garściami z tej nauki, bo historię trzeba przypominać, trzeba ją pielęgnować. Nie może tak być, że tych elementów związanych z tym, czym była Polska dla Polaków, może kiedykolwiek zabraknąć. I za to bardzo serdecznie, Panie Starosto i Panie Przewodniczący, dziękuję. Bo to jest właśnie dzisiaj ta szczególna okazja do tego, żeby również i rozmawiać na ten temat. Ja pamiętam, moi mili, jak byłem bardzo młodym człowiekiem i bardzo to przeżyłem. Być może zbyt wcześnie sięgnąłem po tą publikację, bo pamiętam do dzisiaj to, co przeżywałem, czytając Dymy nad Birkenau Seweryny Szmaglewskiej. Kto nie czytał, polecam. Naprawdę sięgnijcie po tą pozycję, bo wtedy można zobaczyć i przeczytać. I oczami wyobraźni zobaczyć, co przeżywali nasi ojcowie, nasze matki, nasi dziadowie, dziadkowie. Słuchajcie, to jest nie do wyobrażenia. Oczywiście są różnego rodzaju pozycje, które dotykają drugą wojnę światową, bo czytałem też taką pozycję jak Pięć lat kacetu Grzesiuka. To oczywiście było pokazane w sposób bardziej humorystyczny i się lżej czytało. Ale ta rzeczywistość, ta prawda, to przede wszystkim jest opisywana w tych dymach nad Birkenau. To trzeba przeczytać, to trzeba przeżyć, to trzeba pobudzić oczy wyobraźni, dopełnić to tym, co i o czym mówią pozycje być może filmowe. Szanowni Państwo, Tak kiedyś zastanawiałem się i zastanówmy się wspólnie, ile w nas jest bohaterstwa, ile w nas jest patriotyzmu, ile w nas jest tej siły, jeżeli dotknęłoby cokolwiek złego naszą Polskę, naszą ojczyznę. Kto z nas dzisiaj, tutaj, teraz postawiłby się do dyspozycji, żeby stanąć i poświęcić na ołtarzu ojczyzny swoje życie i zdrowie? Nie wymagam dzisiaj tej odpowiedzi, ale ten dzień jest dniem szczególnym, żeby wzbudzić tą refleksję, żeby zastanowić się, bo być może w rodzinach mało rozmawiamy na te tematy. Polecam, abyśmy rozmawiali z naszymi dziećmi, z naszymi wnukami, z naszymi najbliższymi, bo słuchajcie, jest to potrzebne. Chcę bardzo, bardzo serdecznie pogratulować dzisiaj odznaczonym. Słuchajcie, jestem trzeci rok wicewojewodą łódzkim, a zawsze z ogromnym wzruszeniem. Wręczam krzyże zasługi, medale za długoletnią służbę i wszystkie odznaczenia, które są nadawane przez prezydenta Rzeczypospolitej. To nie każdy może dostać to odznaczenie i wiem, co mówię, bo pierwsze sito jest w Urzędzie Wojewódzkim, a drugie, dużo gęstsze sito jest w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. I tam, słuchajcie, albo ma się te zasługi, albo nie. I nie ma znajomości, nie ma tłumaczenia. Po prostu tam są ludzie, którzy w sposób szczególny rozpatrują te wnioski. Tym bardziej chylę czoło dla wszystkich tutaj dzisiaj odznaczonych. Drodzy Państwo, myślę, że jako społeczność tutaj powiatu wieruszowskiego i województwa łódzkiego powinniśmy być dumni i jesteśmy dumni z Was i serdecznie Wam gratulujemy. Drodzy Państwo, zbliżają się wybory samorządowe. Jest to ważna chwila, kiedy będziemy, czy będziecie Państwo oceniani. Wtedy, kiedy jest głos, który może dać tą satysfakcję temu, co Państwo robicie na co dzień. Temu, w jaki sposób służycie ludziom. To jest ta chwila weryfikacji i oceny. To jest te dwadzieścia pięć lat wolności, gdzie możemy rzeczywiście i naprawdę decydować o tym, kogo możemy wybrać, kto nami może później w przyszłości kierować. Posłuchajcie, prezydent Lech Wałęsa powiedział kiedyś: weźcie sprawy w swoje ręce. I miał dużo racji, bo to wy tutaj, w powiecie wieruszowskim, w każdej gminie, najlepiej wiecie, co jest wam potrzebne.
I nie inaczej. Oczywiście ogromną satysfakcją jest dla samorządowca, czy to radnego gminnego, czy radnego powiatowego, czy radnego wojewódzkiego, czy wójta, czy burmistrza, czy starostę. Jest ogromną satysfakcją, jeżeli dostaje się ponowny mandat zaufania. To jest ta największa zapłata. I wiem, co mówię, bo wielokroć też byłem samorządowcem i byłem wybierany. To dla mnie była zawsze największa zapłata i nieraz jak pomagałem komuś, to mówię, słuchaj, największą zapłatą dla mnie jest to, jeżeli w przyszłości będę dobrze zweryfikowany. I wiem, jak Państwo też na to, Państwo samorządowcy, którzy będą startowali, na to też czekacie. Drodzy Państwo, myślę, że tego typu spotkania, tego typu okazje są również i bardzo ważne dla społeczeństwa całego powiatu, miasta Wieruszowa. Jest tutaj z nami pan burmistrz Bogdan Nawrocki. W tej chwili będą składane tak zwane schetynówki. Ale chcę powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, że na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w Rzeczpospolitej Polskiej jest do, do, do rozdysponowania i będzie do rozdysponowania prawie pięćset miliardów złotych z Unii Europejskiej, gdzie na obszary wiejskie spłynie około stu siedemdziesięciu miliardów złotych. To jest bardzo ważny moment. Moment, gdzie będą decydowały się również te losy tych środków, na jaki region województwa łódzkiego te środki spłyną. To jest też szansa. Wybory samorządowe to jest również szansa, abyście Państwo dobrze zdecydowali, bo te środki będą też dzielone poprzez Urząd Marszałkowski, czyli Sejmik Województwa Łódzkiego. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogłem tutaj dzisiaj przed Państwem wystąpić, za to, że mogę tutaj razem z Państwem być i przeżywać tą uroczystość. Życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia i dużo satysfakcji z tych zadań i z tego, co Państwo robicie. I, ale nie zapominajmy jeszcze o jednym, że jak Państwo wracacie do domu, to tam jest rodzina. Rodzina, która Was wspiera swoją miłością i czasami, a przede wszystkim może wyrozumiałością, bo praca w samorządzie, praca społeczników, strażaków, którzy tutaj licznie są obecni, oni nie liczą dnia, ani godziny, ani swoich własnych chwil, tylko biegną, jadą do pożaru, zostawiają swoich najbliższych, koła gospodyń wiejskich, cała społeczność. Drodzy Państwo, to po prostu integruje. I ja zawsze też mówię i e, przypominam, że kiedyś oglądałem taki żart rysunkowy.
Gdzie chowali jakiegoś zmarłego, była trumna i, i, i było dosłownie pięć osób. Pięć osób go żegnało. I podpis był następujący. A na Facebooku miał pięć tysięcy znajomych. Więc polecam, naprawdę polecam, rozmawiajmy z sąsiadami, spotykajmy się, rozwiązujmy razem problemy, które dotyczą ludzi. Bo komputer, internet, zwracam się tutaj do młodych ludzi, jest ważny, ale najważniejsze są relacje międzyludzkie. I tym przesłaniem, drodzy Państwo, chciałbym zakończyć moje wystąpienie. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dwudziestego siódmego września mija siedemdziesiąta piąta rocznica powstania Służby Zwycięstwu Polski, która stała się zalążkiem Polskiego Państwa Podziemnego i jego zbrojnego ramienia Armii Krajowej. Na terenach okupowanej przez Niemców i Rosjan Polski państwo to wypełniało podstawowe funkcje. Działał podziemny rząd i parlament, tajne sądownictwo i oświata.
Struktury okupowanego państwa były kierowane z wolnych krajów sojuszniczych, głównie z Londynu, przez w pełni legalne władze naczelne Rzeczypospolitej, prezydenta, rząd i naczelnego wodza oraz ich krajowe przedstawicielstwa.
W dniu dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie musi być oparte na zmianach podziemne wojska. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Teraz to wyglądamy jak łamagi, ale nie byliśmy tacy. Byliśmy chłopaki do rzeczy.
Premier Wielkiej Brytanii Churchill powiedział wyraźnie: podpalcie Europę. Postanowił przenieść ciężar wojny z Wielkiej Brytanii na okupowany kontynent, a dokonać tego mogli tylko spadochroniarze specjalnie wyszkoleni do działań na tyłach wroga.
Oceniono dwa tysiące czterystu trzynastu ochotników, przeszkolono ponad osiemset, spośród których trzystu szesnastu trafiło do kraju.
Jakikolwiek opis, jakiekolwiek dramatyzowanie sytuacji, jakiekolwiek opowiadania chcące oddać charakter przeżyć tych ludzi nie będzie odpowiadał prawdzie, ponieważ jest to rzecz zbyt, zbyt trudna do określenia.
Myśmy naprawdę byli wspaniałe chłopaki.
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat?
Za chłopcami poszły w świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Dzielne chaty. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Na żołnierski poszli szlak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie żołnierzy naszych kwiat? Tych sprzed laty. Gdzie żołnierzy naszych kwiat? Czas zatarł ślad. Gdzie żołnierze z tamtych lat? Tam, gdzie w polu krzyża znak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie mogiły z dawnych lat? Tam, gdzie kwiaty. Gdzie mogiły z dawnych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie mogiły z dawnych lat? Tam, gdzie kwiaty posiał wiatr. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Będę umierać, skoro umierać mam. Ty niebo Przy tym i nie rać, już ja potrafię sam. Ja chcę mieć oczy otwarte i podniesioną skroń. Chcę umrzeć ot tak, na wpół żartem, a w ręku niech będzie broń. Niech mi przywieją wiatry brzęczenie dalekich pszczół. Niech Wisłę zobaczę i Tatry, wszystko, com kochał i czuł. Wystarczy, żeby mnie uczcić czyjś krótki, serdeczny płacz. Przyjaciele niech przyjdą narzucić na trupa żołnierski płaszcz. Niechaj pochowają mnie w ziemię czerstwą, tam gdzie padnę, na świecie gdzieś. Niechaj wspomną moje żołnierstwo i niepodległą pieśń.